Tak zadumany, ledwie zrobił kroków parę, gdy mu coś drogę zaszło. Spojrzał, widzi Marę, całą w bieliźnie, długą, wysmukłą i cienką. Suwała się ku niemu z wyciągniętą ręką, od której odbijał się drżący blask miesięczny. I przystąpiwszy cicho, jęknęła: niewdzięczny, szukałeś wzroku mego, teraz go unikasz. Szukałeś rozmów ze mną, dziś uszy zamykasz. Jakby w słowach, we wzroku mym była trucizna. Dobrze mi tak, wiedziałam, kto jesteś, mężczyzna. Nie znając kokieterii, nie chciałam cię dręczyć. Uszczęśliwiłam, tak żeś umiał mnie zawdzięczyć. Triumf nad miękkim sercem, serce twe zatwardził, żeś je zdobył zbyt łacno, zbyt prędkoś nim wzgardził. Dobrze mi tak, lecz straszną nauczona próbą, wierz mi, iż więcej niż ty gardzę sama sobą. Telimeno, Tadeusz rzekł, dalibóg nie twarde mam serce, ani ciebie unikam przez wzgardę. Ale uważ no sama, wszak nas widzą, śledzą. Czyż można tak otwarcie? Cóż ludzie powiedzą? Wszak to nieprzyzwoicie, to dalibóg jest grzechem. Grzechem? Odpowiedziała mu z gorzkim uśmiechem. Niewiniątko, baranek, ja będąc kobietą, jeśli z miłości nie dbam, choćby mię odkryto, choćby mię osławiono. A ty, ty mężczyzna, cóż chodzi z was, któremu chociaż się i przyzna, że ma romans z 10 razem kochankami? Mów prawdę, chcesz mnie rzucić. Zalała się łzami. Telimeno, cóż by świat mówił o człowieku, rzekł Tadeusz, który by teraz w moim wieku zdrów, żył na wsi, kochał się, kiedy tyle młodzi, tylu żonatych od żon, od dzieci uchodzi za granicę, pod znaki narodowe bierze. Choćbym chciał zostać, czy to ode mnie zależy?
Ojciec mnie testamentem kazał, abym służył w wojsku polskim. Teraz stryj ten rozkaz powtórzył. Jutro jadę, zrobiłem już postanowienia i dalibóg, Telimeno, już go nie odmienię. Ja, rzekła Telimena, nie chcę ci zagradzać drogi do sławy, szczęściu twojemu przeszkadzać. Jesteś mężczyzną, znajdziesz kochankę godniejszą serca twojego, znajdziesz bogatszą, piękniejszą. Tylko dla mej pociechy niech wiem przed rozstaniem, że twoja skłonność była prawdziwym kochaniem, że to nie był żart tylko, nie rozpusta płocha, lecz miłość. Niech wiem, że mnie mój Tadeusz kocha. Niech słowo kocham jeszcze raz z ust twych usłyszę. Niech je w sercu wyryję i w myśli zapiszę. Przebaczę łacniej, chociaż przestaniesz mnie kochać, pomnąc, jakeś mnie kochał. I zaczęła szlochać. Tadeusz, widząc, że tak płacze i tak błaga czule i tylko takiej drobnostki wymaga, wzruszył się. Przejęły go szczery żal i litość. I jeżeli by badał serca swego skrytość, może by się w tej chwili i sam nie dowiedział, czyli ją kochał, czy nie. Więc żywo powiedział: Telimeno, bogdaj mnie jasny piorun ubił, jeśli nieprawda, żem cię dalibóg bardzo lubił. Czy kochał? Krótkie z sobą spędziliśmy chwile, ale one mnie przeszły tak słodko, tak mile, że będą długo zawsze myśli mej przytomne i dalibógże, nigdy ciebie nie zapomnę. Telimena skoczywszy, padła mu na szyję. Tegom się spodziewała. Kochasz mię, więc żyję. Bo dzisiaj miałam dni me własną ręką skrócić. Gdy mnie kochasz, mój drogi, czyż możesz mnie rzucić? Tobie oddałam serce, oddam ci majątek. Pójdę za tobą wszędzie, każdy świata kątek będzie mnie z tobą miły. Z najdzikszej pustyni miłość, wierzaj mi, ogród rozkoszy uczyni. Tadeusz, wydarwszy się z objęcia przemocą, jak to? Rzekł. Czyś z rozumu obrana? Gdzie? Po co? Jechać za mną? Ja będąc sam prostym żołnierzem, włóczyć czy markietankę?
To my się pobierzem, rzekła mu Telimena. Nie, nigdy, zawoła Tadeusz. Ja żenić się nie mam teraz zgoła zamiaru, ni kochać się, fraszki, dajmy spokój. Proszę cię, moja droga, rozmyśl się, uspokój. Ja jestem tobie wdzięczen, ale niepodobna żenić się. Kochajmy się, ale tak z osobna. Zostać dłużej nie mogę. Nie, nie, jechać muszę. Bądź zdrowa, Telimeno moja, jutro ruszę. Rzekł, nasuwał kapelusz, odwracał się bokiem, chcąc iść. Lecz go wstrzymała Telimena okiem i twarzą jak meduzy głową. Musiał zostać. Mimowolnie poglądał z trwogą na jej postać. Stała blada, bez ruchu, bez tchu i bez życia. Aż wyciągając rękę jak miecz do przebicia, z palcem zmierzonym prosto w Tadeusza oczy. Tego chciałam, krzyknęła. A, języku smoczy! Serce jaszczurze, to nic, żem tobą zajęta, wzgardziła asesora, hrabię i rejenta, żeś mnie uwiódł i teraz porzucasz sierotę. To nic, jesteś mężczyzną, znam waszą niecnotę. Wiem, że jak inni, tak ty mógłbyś wiarę złamać. Lecz nie wiedziałam, że tak podle umiesz kłamać. Słuchałam pod drzwiami stryja. Więc to dziecko. Zosia wpadła ci w oko i na nią zdradziecko dybiesz. Zaledwieś jedną nieszczęsną oszukał, a jużeś pod jej bokiem nowych ofiar szukał. Uciekaj, lecz cię moje dościgną przekleństwa. Lub zostań, a wydam światu twoje bezeceństwa. Twe sztuki już nie zwiodą innych, jak mnie zwiodły. Precz, gardzę tobą, jesteś kłamca, człowiek podły. Na obelgę śmiertelną dla uszu szlachcica, i której żaden nigdy nie słyszał soplica, zadrżał Tadeusz, twarz mu pobladła jak trupia. Tupnąwszy nogą, usta przyciąwszy, rzekł: głupia.